Już po raz drugi na płycie tarnowskiego rynku mieszkańcy Tarnowa wzięli udział w świątecznym smakowaniu. Była to okazja do wprowadzenia się w smaki, zapachy i atmosferę świąt Bożego Narodzenia. Nie zabrakło dań wigilijnych, stroików świątecznych, a także wspólnego kolędowania. Organizatorami wydarzenia była Fundacja Społeczna Progres, Teatr imienia Ludwika Solskiego w Tarnowie i Stowarzyszenie Pro Tarnów.
Do tej pory zwykle bywało tak, że zapraszaliśmy tutaj mieszkańców Tarnowa przed budynek Tarnowskiego Teatru, tam się rozstawialiśmy na schodach i śpiewaliśmy kolędy, ale uznaliśmy, że to nie do końca jest trafiony pomysł z tego prostego powodu, że tam nie ma okazji, żeby w ciągu tygodnia się zatrzymać. Osoby oczywiście miło machają nam z sam przejeżdżających samochodów, ale myślę, że tutaj otoczenie Tarnowskiego Rynku, niedziela przed świętami, więc chwilę można jeszcze ostatnią godzinę spokoju znaleźć, żeby spotkać się tutaj ze znajomymi, pośpiewać przez chwilę kolędy z aktorami, z Uniwersytetem Trzeciego Wieku, z dzieciakami z Pałacu Młodzieży, z dzieciakami ze szkoły muzycznej, a potem jeszcze przekąsić coś z potraw świątecznych, które przygotowali tarnowscy i nie tylko restauratorzy.
Smakujemy same frykasy, tak jak już też mówiliśmy, wszystkie związane ze świętami, wszystkie związane z tym czasem radosnego oczekiwania. Będzie barszczyk, będą może pierogi, troszeczkę będzie bigosu, troszeczkę jakiegoś kapuśniaku. Myślę, że wszyscy znajdą coś małego, dobrego dla siebie. Cały czas nad tym pracujemy, ale to przede wszystkim jest też zasługa naszych mieszkańców, którzy chcą tutaj przychodzić, chcą się bawić, chcą wspólnie spędzać czas. Ja myślę, że tak jak już kiedyś powiedziałem, że jeszcze kilka lat i z Wiednia będą do nas przyjeżdżać, nie my będziemy jeździć do Wiednia na kiermasze świąteczne i na smakowanie świąt. Nikt nie zmarznie, tak? Koksowniki są, koksowniki mają wymiar praktyczny, czyli dają nam ciepło, ale też stwarzają tą taką przyjemną, ciepłą atmosferę. Możemy to odnieść do naszego domowego kominka.
Bóg się rodzi, moc truchleje, Pan niebiosów obnażony. Ogień krzepnie, blask ciemnieje, ma granice nieskończony. Wzgardzony, okryty chwałą, śmiertelny król nad wiekami, a słowo ciałem się stało i mieszkało między nami.